Witam Was serdecznie. Ja właśnie jestem na uczelni i w teorii dzisiaj mam betonowanie. Tylko sytuacja wygląda tak, że nie dostałam żadnego maila z potwierdzeniem od mojego prowadzącego promotora, czy dzisiaj mam przyjść i na jaką godzinę mam przyjść i gdzie mam przyjść, więc jestem tutaj i za bardzo nie wiem, co mam robić. W środę się w nim widziałam w zeszłym tygodniu i powiedział, że raczej aktualne, ale da mi jeszcze znać. I nie dał mi znać, więc no nie wiem, pójdę w miejsce, gdzie jest to laboratorium. Może ktoś tam już jest. Może później jeszcze ewentualnie do pokoju tego mojego promotora, a jak nie, no to poczekam godzinę, dwie i jadę do domu, no bo nie wiem. Ogólnie jeżeli chodzi o Politechnikę, to jest cały kampus jest praktycznie koło siebie, w sensie wszystkie budynki, wszystkie wydziały. Więc to jest takie mini, mini miasteczko uczelniane, tam jest wydział budownictwa, tu jest samolot, bo to jest niedaleko lotnictwa, z tego co kojarzę. Tam nie wiem, czego, elektroniki. No a ja teraz idę tam, bo tam są wszystkie hale laboratoryjne, jakieś tam rzeczy. Z tamtej strony, przy Warcie, jest wydział tego, jak to się nazywa? Wykładowy. I jakiś architektoniczny i chyba teraz rektorat się nawet otworzył. Więc no jest całkiem tego sporo, fajne. Tu jest w teorii to ten budynek laboratorium, ta hala, w której mamy betonować. Ale nie wiem, co mam zrobić. No idę. Dobra, nie mam pojęcia, co mam robić tak naprawdę. Tam nikogo nie ma, a nie chcę wchodzić na halę sama, no bo na uczelni robią też badania takie, wiecie, zewnętrzne do innych firm, więc no żeby nie było potem nieprzyjemności, jak wejdę sobie i się tam, wiecie, urządzę. No, co wam chciałam powiedzieć? Tu jest ten, naprzeciwko jest wykładowy uniwersytet, tam z tyłu jest architektura, tu jest biologiczno-techniczne, coś takiego. No, więc nie wiem, co mam robić. Dobra, idę jeszcze do jego pokoju i zobaczę, może już jest, napiszę mu maila. I co? I do domu. Dobra, jestem na uczelni. Wydaje mi się, że... Bo ja kiedyś dostałam od niego numer i powiedział, że mogę dzwonić w wyjątkowych sytuacjach. Wydaje mi się, że to jest wyjątkowa sytuacja, więc dzwonię.
Po jakichś słowach kluczowych i informacji właśnie w kontekście tego. Dopiszę, póki pamiętamy, lewa i prawa.
I po prostu teraz je wkładamy, tak, z ręki.
Tak.
Mogę włożyć?
No. No nie będziemy później badać ich wytrzymałości, bo to po prostu pierwsze lepsze.
Ja już w domu. Ogólnie byłam w bibliotece, bo mój promotor mi powiedział, żebym wypożyczyła jakąś literaturę, bo muszę jakąś tam inżynierkę napisać. Byłam w tej bibliotece. I co? I znalazłam tylko jedną książkę, w której był jeden rozdział o tym, co potrzebuję. Nie wypożyczyłam jej, ponieważ żeby wypożyczyć książkę na Politechnice Poznańskiej, to trzeba założyć kartę biblioteczną, a założenie karty bibliotecznej kosztuje 15 zł. Dla jednego rozdziału szkoda było mi kasy. <laughs> Więc robimy challenge, napisz inżynierkę bez żadnej literatury. Nie, a tak serio to żartuję, jakby to mój promotor oglądał, ja żartuję, naprawdę. Każdą książkę i artykuł naukowy, jaki dostałam w wersji elektronicznej, przeczytałam, serio. A było ich sześć. Sześć artykułów i książek łącznie i przeczytałam każdy, więc wydaje mi się, że okej. Więc teraz też jest taki plan, że ja po prostu poszukam jakichś artykułów naukowych, jakichś tam badań w necie, albo jakieś, nie wiem, książki, normy czy coś. No bo wiecie, jest XXI wiek. A i dla jasności, dzisiaj jednak nie miałam betonowania, bo okazało się, że firma, która miała nam dostarczyć kruszywo, bo ja robię badania na betonie lekkim, nie dostarczyła tego kruszywa jeszcze, więc prawdopodobnie będziemy robić dopiero za następny tydzień to betonowanie. A dzisiaj po prostu sobie wzięłam udział w jakichś zajęciach dla techników, bo dzisiaj był jakiś dzień naukowców czy coś takiego na uczelni i tam zapraszali właśnie osoby z technikum, żeby sobie tam porobiły jakieś tam próbki betonowe, no i promotor mi zaproponował, że a, to możesz sobie zostać popatrzeć, więc patrzyłam sobie. <laughs> Dostałam taki super, pokażę Wam, płaszcz, kitel za darmo takie rzeczy Politechnika oferuje. Niesamowite. Na to idą moje pieniądze z warunków. <laughs> Więc już jak będę miała taki jednorazowy czas, co? I jeszcze, bo jeszcze dzisiaj były dosyć głośne prace, więc Politechnika zaoferowała nam stopery do uszu. Czajcie to i to wszystko za darmo. Za darmo takie rzeczy. Znaczy ja za to płacę w moich warunkach prawdopodobnie, ale proszę bardzo, jak się przydało. Więc już będę miała za tydzień. Znaczy prawdopodobnie, bo zobaczymy, czy ta firma dostarczy to kruszywo. A kolejna sprawa jest taka, że za tydzień już inna osoba zarezerwowała laboratorium i pytanie, czy się zgodzi, żebym była w tym samym czasie z nią i robiła te próbki. Więc tak to właśnie wygląda. Ej, nie no, czadowo, czadowo. Wyglądam bardzo naukowo, co nie?
Pani inżynier. Prawie, prawie. <laughs> Dobra, i dalszy plan dnia jest taki, że zjem sobie śniadanko, którego nie zdążyłam zjeść na uczelni. Ja w ogóle myślę, nie wiem, jak ja sobie to wyobrażałam. Myślałam, że będzie jakaś przerwa i że zdążę sobie zjeść na spokojnie, ale tam się tyle działo, że no widzicie. Cały zestaw obiadowy przywiozłam z powrotem do domu. Więc teraz to zjem, a później muszę się trochę pouczyć już na uczelnię. Także życzcie mi powodzenia. <laughs> Dobra, chyba sobie jogurt odpuszczę. Będzie na jutro. To jest super pomysł. A zjem sobie tortilkę. Ona jest taka, wiecie, meksykańska. Świetnie się w ogóle składa, że wróciła do domu, bo mogę ją zjeść na ciepło i jeszcze z sosami. A ja kocham te sosy, mówię wam. Ja wam już mówiłam, że te sosy są super, ale naprawdę to jest coś pięknego. Dobra, niech to się robi. Serio, to jest takie dobre. Co prawda wiem, że jak się je takie sosy, to trochę dieta cierpi, ale trzeba sobie trochę pocieszyć życie smutnego fitnessiarstwa. Ogólnie ja jestem zdania, że taka, wiecie, 100% trzymanie michy to też jest takie nie do końca dobre dla mnie przynajmniej, bo bym była smutna i bym podjadała, a tak to sobie jem w miarę zdrowo, ale mam takie właśnie dodatki i polepszacze życia. Ja nie wiem, co mam powiedzieć. Ej, serio, przed chwilą do mnie zadzwonił pan z firmy, do której pisałam. Bo ja ogólnie powiem wam, że robię badania betonu lekkiego i wysłałam maila takiego żebrackiego, studenckiego <laughs> do jednej z firmy, żeby czy nie chcieliby wesprzeć moich badań. I oni się zgodzili. Oni się zgodzili wysłać mi materiał za darmo do badań. Czajcie to? Ja nie wiedziałam, że oni tak robią. I się tak mega cieszę. Będę mogła te badania zrobić za free. Wow, wow, mega, mega super, mega się cieszę. I to by było na tyle z dzisiejszego odcinka, bo do końca dnia planuję już się tylko uczyć, więc raczej nic ciekawego się już nie wydarzy. Więc jeżeli dotrwałeś do tego momentu, to dziękuję za oglądanie. Jeżeli Ci się podobało i chcesz więcej odcinków, to subskrybujcie, lajkujcie i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!